Przepraszam was bardzo, będę musiał to na serio pociąć na dwie części. <laughs> Może czemu to nagrywa tylko 9 minut, to tak gówno, ale dobra, trudno. Więc kończę to, jak się w tamtym odcinku zająknąłem, więc wybaczcie. Tak, za 6 miesięcy ekspozycja o harmonii z technologią. I natury będzie gotowa do otwarcia? Dobra. Cyber City... No, what? Dobra, nie wiem, co to znaczy, ale chyba coś, że matryca Cyber City, wiecie, ta cybermatryca, o której mówiłem w poprzednim odcinku, została jakoś tam uszkodzona, czy coś takiego, nie jest pewien. Dramatycznie Expo zostanie otwarte. <laughs> Przepraszam was za tak niedokładne tłumaczenie, ale... Nauka... Nie, science, nie wiem. Jestem net specjalistą. Spytałem... Poprosiłem o wyjazd? Boże. I stworzyłem pewność, cybermatryca może udźwignąć wszystkie te propozycje. <laughs> Naprawdę przepraszam was. Kiedy to się skończy? Kiedy to się skończy, wrócisz. Kiedy to się skończy, wrócisz, prawda? Będę kontynuował moje poszukiwania w następnej generacji net systemów. I Cyber City jest modelem następnej generacji społeczności, internetowej społeczności. Prawie jak Soul Society. Dobra. Jeśli nie wiecie, skąd jest Soul Society, to żałujcie. So, even if... Więc po tym, jak to się skończy, będziemy raczej zostaniemy. No, smutne, bardzo smutne. Teraz? Co? Nie patrzcie tak smutnie.
To nie jest tak, że nie będziecie nas już więcej widzieć. Jesteśmy nadal w tym samym kraju. Możecie przychodzić, możemy przychodzić tu i z wizytą, coś takiego. Przyjdźcie zobaczyć nas na ekspozycję. W porządku? Panna Marii, wszyscy przyjaciele Lena, przepraszam. Chcę wam podziękować za wszystko, co zrobiliście. Jak długie to jeszcze jest? A, jakbyście chcieli, to let's play z tego jest chyba też na... Co się nazywał? Siva? Ten kanał nazywał się chyba Sewalion TV. Będziecie mieć prawdopodobnie linka, jak nie w poprzednim, to w tym albo w następnym odcinku. Jeśli oczywiście będziecie chcieli, ponieważ chcę was poprosić, żebyście sprawdzili... Albo dobra, dam to w opisie. Ale jeśli ktoś nie przeczytał opisu, to proszę was bardzo, żebyście powiedzieli, co sądzicie o tej serii. We may be changing. Prawdopodobnie będziemy zmieniać miejsce zamieszkania, ale zawsze będziecie naszymi przyjaciółmi, więc czujcie się wolni do spadnięcia. Co? Spadnięcia przez... <laughs> Dobra, naprawdę, przepraszam, to mój angielski. Kurde, czy powinienem przepraszać, że tak często przepraszam? Never mind. Więc tak. Len, twoja mama i ja będziemy czekać przy samochodzie. Przyjdź do samochodu, kiedy skończysz. Postaram się jakoś poprawić dźwięk. Ale poczekajcie. Próbowałem, ale jakoś się... Nie wiem, spróbuję w następnym odcinku. Tak, próbowałem, ale to było jedno. Dla dziękuję za wszystko. Może to będzie właśnie naszym rywalem. No jak to tak. Będziemy zawsze Możesz myśleć, że jesteś daleko, ale nie jest dobry. Jak zawsze będziemy połączeni. Może będziemy połączeni przez cybermatrycę. Lepiej przyjedź zobaczyć nas. Nie, no właśnie, w poprzednim odcinku też się nad tym zastanawiałem się na kosmitu. I to chyba właśnie znak, że będzie pociągnięcie nosem, że wow. Czuję, że będziemy w kontakcie. No, właśnie. Dobra, bierzemy sobie Ja Wow, naprawdę są. Nie wiem, ja mam nadzieję. Dobra. Dobra, zabijam to. Ja to pewnie większość z was chciałaby to sobie poczytać. Ale naprawdę nie słuchajcie tego niemieckiego i po prostu ten tylko te ważniejsze opisywał. Bo to jest po prostu... Bo to chodzi po prostu o to, że oni się tak żegnają, to jest tak smutno. A teraz to trzeją Lena. O Boże. Już ósma minuta. I tak. Opuściliśmy ACD, <laughs> miasto ACDC. I przyjechaliśmy do centralnego miasta, serca Cyber City. Dobra, to też jest nieważne. Dobra. Ale tak, teraz jesteśmy w domu Lena. No i moi drodzy. Mam nadzieję, że to będzie Się wam podobał. Piszcie, czy chcecie kolejnych odcinków z Megamana. Ale zanim się pożegnam, to jeszcze chciałbym wam powiedzieć taki smaczek, ponieważ to jest ten plakat tutaj, ten na tym łóżku, to jest też właśnie z jakiejś gry twórców Mega Man X, ten Warrior. Nie Mega Man X Warrior, Mega... Kurde! Sorry. Mega Mana Battle Network. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bo dzisiaj właśnie słuchałem. Właśnie na Warrior.